Firma ITS realizuje głównie trzy procesy wytwórcze, do których należą produkcja etykiet masowych, rozcinanie surowców na wąskie wstęgi oraz produkcja elementów z tworzyw sztucznych metodą wtrysku. Finalnie nasze produkty trafiają do przemysłu elektronicznego, przemysłu motoryzacyjnego, FMCG, no i przemysłu budowlanego. ITS to zespół 36 osób obsługujący 12 maszyn. Pracujemy na obszarze 3000 m2. Proces wdrożenia wózka autonomicznego może wydawać się skomplikowany. Jednak w naszym przypadku jedyne, co musieliśmy dostarczyć naszemu dostawcy, to layout hali, wydzielić miejsca odkładcze oraz rozrysować, jak wyglądają przepływy materiałów. Wykorzystywany obecnie FORK 2.0 obsługuje 80-90 misji na dobę, obsługując tylko i wyłącznie maszyny do wytwarzania etykiet. W dalszym kroku chcemy poszerzyć jego zakres działania o dodatkowe maszyny, które rozcinają surowce. W finalnym zakresie również dodać do tego maszyny wtryskowe. Patrząc na to udane wdrożenie, widzimy potrzebę zaimplementowania drugiego wózka w najbliższej przyszłości.